I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Siema, tu Dawid. Dzisiaj sobie będziemy robić opening czterdziestu pięciu skrzynek. Strasznie dużo. Więc te, bez takiego przedłużania zostawcie łapę w górę i suba. No, no to przechodzę do openingu. No. Filmik będzie taki, bo no, będziemy otwierać sobie skrzynki i zobaczyć, czy legenda wypadnie. No, no, oby coś wypadło, bo zbierałem na to no, długo. Na razie nic nie ma, ale może coś wypaść, bo jest tego dużo. No, oby coś wypadło. Do pokoju. No, jeszcze została skrzynek, a nic nie wypadło. No, ja bym chciała, żeby... O! To mi wypadło. O. Nie, nie. To albo to. O, już myślałem, że postać. Ale na razie nie ma nic. Żadnej postaci. O, dwieście. Token double. Dwa tikety. Jak wypadnie postać, to nie wiem. Musicie zostawić suba, jak wypadnie postać. Ale chyba nie wypadnie, ale może. By trochę mi się pofarciło. By było fajnie. Ale chyba... Chyba... Może, może, może... Nie.
Coś? Oj, chyba, chyba, chyba nie wypadnie postać, no ale duży był opening. No chyba, że jeszcze pyk, pyk. No, z małych skrzynek nic nie wypadło, ale może coś wypaść z big boxu, więc mm, aby coś wypadło. Dobra, musi tu coś wypaść. Chociaż mityczny, może być nawet mityczny. Ale oby coś wypadło. Trzym, trzymajcie kciuki. Dwa! Jest dwa! Dwa jest! Postać! A nie, nie ma postaci. No nie. Ale mnie gra oskamowała X D. Nie, gra mnie oskamowała. Myślałem, że będzie postać, ale nie ma. Mm. No to, to chyba by było na tyle. Więc sub, łapka i ja się z wami żegnam. Elo.